Dzień dobry, witam moi drodzy w takim cyklu biznes, rozwój, kariera. Chciałabym, by te przesłania były przeznaczone dla osób, które albo prowadzą własną działalność gospodarczą, jednoosobową, czy zatrudniają pracowników, dla osób też decyzyjnych, które mają pod sobą jakieś zespoły, są na kierowniczych stanowiskach lub osób, które chciałyby jak gdyby w przyszłości założyć własną działalność, pracować na własny rachunek lub rozwijać się w jakiś sposób w kwestii zawodowej lub kariery swojej. Oczywiście są to czytania ogólne, podzielone są na trygony i znaki zodiaku. Jeżeli komuś są potrzebne indywidualne wskazówki, to zapraszam do siebie. Natomiast na sesję to może nie ze wszystkimi rezonować, ale będą to energie na dany czas, czyli jak wejdziecie jak gdyby na ten filmik, to akurat wtedy jakby ten czasookres się taki rozpocznie. Być może będą jakieś tutaj podpowiedzi, pomoc. Tak jak powiedziałam, jesteście tutaj podzieleni na trygony i znaki zodiaku. Ja już wcześniej tasowałam karty, te karty dla Was wychodziły. Dodatkowo jeszcze dla każdego zodiaku mam jak gdyby taką tutaj też podpowiedź czy wróżbę wyboru. Są trzy kamienie. Pod każdy kamień można podłożyć sobie dylemat lub pytanie, które w tej chwili nurtuje Was w kwestii zawodowo-biznesowej czy własnego rozwoju. Może to być jedno pytanie pod jakiś kamień, mogą być to trzy różne pod każde i będziemy odpowiadać po prostu na ten czas, na tak lub na nie. Dobrze? Ok. Więc zaczynamy, słuchajcie. Czyli baran, tak? Baran pierwszy idzie. Co mamy? Po pierwsze, ogólna energia u barana. Słuchajcie, no jest potrzebna cierpliwość. Jest potrzebna cierpliwość, bo były tu robione jakieś działania, były tu jakieś zasiewane ziarna, pomysły, szukanie rozwiązań. To wszystko gdzieś tam się po prostu wlecze. Są jakieś zastoje. Gdzieś coś trzeba też dopatrzeć, słuchajcie, być może więcej trzeba włożyć w coś energii, być może też mieć oczy szeroko otwarte, zobaczyć, co się dzieje w waszym kręgu zawodowym, biznesowym, czy wszyscy też pracują tak, jak chcą, czy kontrahenci, dostawcy, nie wiem, wspólnicy, wszyscy dbają o to wspólne dobro, czy idą jak gdyby w tym samym kierunku. To jest potrzebne, natomiast na pewno cierpliwość, bo pewne sukcesy na ten czas jest pokazane, oddalone są jak gdyby w czasie, natomiast nie ulegajcie zniechęceniu, bo warto jest na to poczekać, tylko trzeba przypilnować też jak gdyby pewne rzeczy, żeby były zyskowne, więc tutaj jakby się rozglądajcie, tak też, czy gdzieś te pieniążki też Wam gdzieś nie uciekają, tak, i natomiast mówię, pewne rzeczy tutaj też są dla Was takie, że no trzeba poczekać jeszcze, tak? Więc jest taka ogólna energia. Słuchajcie, na co uważać? No właśnie, tutaj te przeczekanie, tu są jakieś, tak, Energie takie typu sprawdzam cię, biorę cię na przeczekanie. <laughs> Natomiast u baranów no ciężko, zresztą żywioł ognia, no jak on może być cierpliwy, tak? No i tutaj jest na co uważać. Słuchajcie, no uważajcie na dysharmonię, no uważajcie na niepokoje, na wasze wybuchy złości, na niezrównoważenie, na rozmowy, które są bardzo takie, wiecie, soczyste, być może kłótliwe, pochodzące no, po prostu na podłożu stresu, tak? I właśnie braku cierpliwości. Więc tutaj uważać na generalnie nierównowagę wszelką. Dobrze też przypatrzeć się, słuchajcie, czy dobrze są poskładane, nie wiem, jakieś pisma, czy dobrze gdzieś tam może trzeba gdzieś dopatrzyć jakieś urzędy, bo są jakieś zwłoki, być może to trzeba też dopilnować, tak, bo na to uważać, bo coś się komuś nie chce, gdzieś się komuś coś też nie chce załatwić, nie tak idzie to wszystko w tym tempie. Być może ktoś jest leniwy, tak, tu też uważać, czy na własne lenistwo, czy własne niedopatrzenie, czy być może też, słuchajcie, jakieś takie energie wkradające się braku nadziei, więc tutaj też na to uważajcie. Ok. A co wykorzystać? A to jest ciekawe. Dobrze. Wiecie co? Wykorzystajcie właśnie czas, w którym ten czas, w którym nie jesteście do końca zadowoleni i usatysfakcjonowani, bo widocznie ten czas jest dla Was po coś. Na przemyślenia, na weryfikację, dokąd, jak, w jaki sposób, z kim podążać w tym kierunku, z kim się rozwijać, z kim robić interesy. Słuchajcie, czy ktoś faktycznie z kim działacie ma dobre intencje, czy on jest Wam pomocny, czy razem jak gdyby strzelacie do jednej bramki, że tak powiem, zawodowo, tak? To też jest kwestia wykorzystać czasami, wiecie co, też właśnie czas, w którym nie jesteście zajęci, inaczej, wy tak dużo, no jak to na barany przystało, ale tak dużo poświęcacie spraw swoich, własnej energii na sprawy zawodowe, że częstokroć zaniedbujecie sprawy rodzinne. I jak już zaniedbujecie te sprawy rodzinne, to wykorzystajcie ten czas efektywnie i efektownie nawet, jak zwał, tak zwał, żeby on przynosił faktycznie korzyści, a nie, że na przykład właśnie jak już tak, nie ma Was w domu i tam jak gdyby też nie pielęgnujecie pewnych poziomów, co zachęcam, bo tu nierównowaga, na co uważać też jest, to wykorzystajcie to w bardzo sposób produktywny, słuchajcie, a nie żeby nie było Was w domu, tak, a jeszcze potem nie ma na przykład z tego pieniędzy lub tak, jakichś profitów nie przynosicie, więc wykorzystujcie ten czas, gdzie na przykład też rodzina jak gdyby nie domaga się ciągłej Waszej atencji, być może pomaga Wam tym, że nie są absorbujący, więc wykorzystujcie ten czas produktywnie na nowe pomysły, weryfikacje i tak dalej, i tak dalej. Podpowiedzią jest jeszcze właśnie, co liczy się w Twoim życiu zawodowym, co tak naprawdę się liczy, jakie ziarna Ty chcesz zasiewać i kto ma tego też dopilnować, słuchajcie, bo komu powierzacie też pilnowanie pewnych rzeczy, tak? Więc tutaj jak gdyby na to zwrócić uwagę i to jest weryfikacja, tak, to jest analiza, co się liczy w życiu zawodowym też, tak? Jak ono ma wyglądać, co to ma być. Ok. Na ten czas, dobra, proszę, lecimy z kamieniami, odpowiedź na tak czy nie, czy jedno pytanie, dylemat, czy trzy, bardzo proszę sobie podstawiajcie, zaraz będziemy sprawdzać. Barany, zaraz będziemy sprawdzać, ja sobie przygotowałam diagramik, wahadełko i będziemy pytać, proszę. Czyli pierwsza sprawa, barany, tak czy nie? No to od razu pokazało, że tak. Tutaj nie ma jakiegoś tam wahania dużego. Sprawa numer 2. Proszę, zobaczmy, jakie są energie. To już więcej jest jakichś nieprawidłowości. Słuchajcie, tam gdzie wahadełko też nie może mi się do końca zdecydować, przemyślcie sobie, ale tu właściwie pokazuje się, że jednak na nie. Oczywiście wy macie wolną wolę, zrobicie jak chcecie. Trzecia sprawa. Pytanie, proszę, dla baranów, podpowiedź. Pokażcie. Tu też jest dosyć dużo wahania, słuchajcie. No ale muszę poczekać, bo to... No jednak na tak. Jednak na tak. Dobra. Dziękuję, kochani, dziękuję baranom w tym czytaniu. Przechodzimy teraz do lwa. Proszę. Lwy. I jedziemy też z energią, tak? Czyli przypominam, biznes, kariera, rozwój, ogólna energia. No słuchajcie, lwy, w tej chwili pokazuję taką ogólną energię troszeczkę taką cichociemną. Gdzieś są jakieś zakłamania, gdzieś są jakieś niejasności, być może coś, czegoś musicie się domyślać, domniemywać. Być może wy zaczerniacie jakieś sprawy w biznesie, bo to też tak działa.
To jest też coś takiego, że słuchajcie, możecie gdzieś mieć jakiegoś, może to za dużo powiedziane, ale rozglądajcie się, jakiegoś ukrytego wroga w pracy, w biznesie, tak? Ukrytego wroga, ktoś, kto nie jest tak oczywisty, jak Wam się wydaje, czy jego intencje nie są takie oczywiste. Być może Was ktoś też obserwuje, być może to Wy obserwujecie i też są Wasze takie energie. Natomiast to są też energie, słuchajcie, ogólne, które mówią też używaj swojej intuicji w tej chwili, w tym wypadku. To, co Ci tam podpowiada, czy sny, czy jakieś symbole, czy znaki, zwracajcie na to uwagę. Mało tego, uważajcie na lęki, na obawy, na wszelkie blokady wasze wewnętrzne, czy powodujące tutaj, przepraszam, pochodzące od innych osób, czy z sytuacji, bo są takie troszeczkę energie nierównowagi, zamętu w głowie, pewnych właśnie obaw, być może tutaj jest jakiegoś zagrożenia bezpieczeństwa bytowego, nie do końca być może też wiecie, co macie robić, jak macie robić, w którą stronę pójść, jak porozwiązywać swoje problemy. Dobrze by tu było uważać, właśnie tu jest sprawa psychiki, uważajcie na to, tak? Dbajcie tutaj o siebie pod tym względem, tym bardziej, że następna karta, która jest na co uważać, mówi mi o tym, że u Was jest jakiś brak wypoczynku, brak regeneracji, brak też przemyśleń odpowiednich, jakiegoś takiej weryfikacji, słuchajcie, więc uważajcie na jakieś wypowiadane ostre i znienacka słowa, które potem możecie żałować, które są właśnie nieprzemyślane. To są rozmowy, tak, pod wpływem, bez planu, więc tutaj też jak gdyby uważajcie w tym kierunku. Natomiast odpoczynek, więc uważajcie, bo możecie z przemęczenia i tutaj psychicznego, tak, i fizycznego oczywiście też, możecie albo załatwiać w dziwny sposób sprawę, albo rozmawiać z ludźmi w niejasny, dziwny sposób i mogą być różne z tego dziwne akcje wychodzić. Więc tutaj uwaga. A co z kolei wykorzystać? No to ciekawe. Słuchajcie, wykorzystać, bo tu się niektórzy właśnie martwią i to też jest taka energia kompatybilna z tym, bo się niektórzy martwią o jakiś byt i tak dalej. Są jakieś sytuacje tutaj naprawdę trudne u niektórych, ale wiecie co? Tu jest wykorzystać jak gdyby właśnie sytuację braku działania, jakiegoś braku rozwoju. Wykorzystać ją. Być może to, że nie jesteście wypoczęci, czy wasza psychika jest też, potrzebuje tutaj resetu, macie wykorzystać właśnie to niedziałanie jakieś, czy nierozwój na to, by zająć się po prostu sobą, własną regeneracją i własnej psychiki, myśli, I widocznie czas, wszechświat może zatrzymywać Was, byście tutaj no, przetransformowali pewne rzeczy. Zrobili trochę wewnętrznego wglądu, porobili sobie u siebie jakieś też po prostu naprawy, czy mentalne, czy fizyczne. Słuchajcie, żeby tu nie było jakiejś choroby, bo za chwilę, więc tutaj nie ma zrywu jakiegoś wielkiego w ten czas i macie wykorzystać właśnie ten czas na odpoczynek. W ten sposób ja to widzę, tak? No co zrobicie, to zrobicie, natomiast tutaj się nie rzucać za bardzo, nie wchodzić też, słuchajcie, tutaj jak gdyby też jest pokazane zbytnie świętowanie już jakichś a priori sukcesów albo jakichś innych wydarzeń, czy z ludźmi, co ja powiedziałam tu, że nie bardzo, żeby nie wykorzystać to jakichś momentów świętowania na załatwianie jakichś spraw, czy omawianie jakichś spraw, tak, celebrowanie i przy tym jakieś omawianie spraw. Na to tutaj też uważać, bo macie tutaj nie w tą stronę, jak gdyby, tak? Wykorzystać raczej ten spokój na siebie, skierować się tutaj na siebie, ok? Dobra, co tutaj jeszcze mamy? No, proszę. Czy umiesz też jeszcze cieszyć się z cudzego sukcesu? No, czyli część z Was też jak gdyby może jest przytłoczona, że innym idzie, inni jakoś sobie radzą, są jakieś kierunki rozwoju, a u Was nie. Słuchajcie, to, że Wy nauczycie się też cieszyć z czyjegoś sukcesu, że będziecie widzieć, że ktoś wkłada dużo pracy w to i mu idzie i tak dalej, i tak dalej, to Wam podniesie też wibracje. Automatycznie też zmieni u Was energię. Dobrze jest się też oczyścić, odpocząć z takich myśli też, jak gdzieś zazdrościmy czegoś. Zazdrość, zawiść jest najgorsza, słuchajcie. Trzeba umieć się cieszyć. I wtedy automatycznie zmieniają nam się wibracje. Jak zmieniają nam się wibracje, to przyciągamy zupełnie do siebie coś innego. Tak? Lwy. Dobrze, zobaczmy teraz. Przejdźmy do dylematów pytań, tak? Możecie sobie podłożyć jedno pytanie pod jakiś kamień, czy dylemat. Możecie trzy wybrać sobie pod każdy i zaraz będziemy odpowiadać na tak czy na nie. Na ten czas oczywiście to jest. Zobaczmy dla lwów teraz. Czyli mamy pytanie numer 1. Zobaczmy, czy na tak, czy na nie. Bardziej na tak, kochani. Tutaj. Tutaj, proszę, jeżeli macie pod ten kamień pytanie, dylemat, rozterka, cokolwiek, na tak czy na nie. Oczywiście pytamy w kwestii biznesu, pracy zawodowym, rozwoju pieniędzy, tak?
Czy drugie dla lwów jest na tak, czy na nie? Dużo wahania, słuchajcie, więc tutaj też obojętnie jakie będą odpowiedź, to dobrze to zweryfikujcie się, zastanówcie. Jest tak dużo wahania, to też po coś. No muszę poczekać. No jednak na nie zdecydowało. Oczywiście macie wolną wolę, robicie jak chcecie. Ale liczcie się ze scenariuszami, to jest druga sprawa, zawsze z konsekwencjami. I trzecia, czy na tak, czy na nie dla lwów. Tu znowu jest jakaś kwestia sporna. Zobaczmy. Jednak bardziej energie są na tak. Dobrze. Dziękuję bardzo lwom. Dziękuję. I przechodzimy jeszcze do strzelca. Tak, strzelec nam został. Zobaczmy, co u strzelca. Na ten czas ogólna energia. Słuchajcie, ogólna energia jest taka trochę, no braku zwycięstwa, tak? No jesteście nie za bardzo zadowoleni, czy z zysków, czy w ogóle z tego, jak teraz Wam idzie w biznesie, czy być może z ludzi, których zatrudniacie, są jakieś trudności w przewodzeniu nimi, być może jakieś bunty na pokładzie, coś się nie podoba, macie jakieś, czy posłyszeliście jakieś też może złe opinie na swój temat, może jest jakaś krytyka, no generalnie coś, co Was wprowadza tutaj w taki stan troszeczkę mało zwycięski i taki odczuwacie taki jakby słabszą energię, takiego braku sukcesu. Być może też czujecie, że tyle energii na przykład w coś włożyliście i to nie przynosi oczekiwanego spełnienia. Kwestia jest też tego, być może tutaj to jest tylko wasza też taka energia i ona jak gdyby determinuje, przechodzi na całość i może niekoniecznie tak jest. Natomiast może też być tak, że nie jest czas teraz jak gdyby na świętowanie sukcesu, tak? Po prostu i te działania, które dotąd były, jeszcze inaczej. Być może nie na taki sukces liczyliście, on jakiś przyszedł, jest, tylko teraz dobrze zobaczcie, czy czasami nie macie się faktycznie z czego cieszyć, tylko tego nie robicie, bo to nie jest to, czego oczekiwaliście tak naprawdę. Natomiast też zwróćcie uwagę właśnie jak gdyby tutaj na ludzi w koło, tak? Jakie one mają do Was podejście, jak Was widzą, jak oceniają, bo to też może być jakiś tutaj wpływ, co robią, czy czasami tutaj są jakieś krety, coś ktoś nie podkopuje. Natomiast tak, na co uważać? No słuchajcie, właśnie, tu jest to, ten brak sukcesu powoduje dalej zniechęcenie, powoduje tutaj jakieś rozgoryczenie, rozczarowanie, coś, no właśnie, nie jesteście zadowoleni z tego, co macie pod nosem. Marzycie o czymś, gdzieś jakieś, może macie też iluzje, czy większe tutaj ambicje, a to nie przychodzi. To nie przychodzi, ale na to uważajcie, bo to są niedobre wibracje, niskie wibracje, jakieś wibracje właśnie braku, rozczarowania, żalu. To wiecie co, to tylko no co Was może przynieść? No z powrotem brak, rozczarowanie i żal, więc nie w tą stronę, tu trzeba zmienić myślenie. Tu trzeba zauważyć to, jakie macie potencjały, co zdobyliście, jaki macie posłuch u ludzi, szacunek, tak? To, co już pokazaliście, co poszło w świat, więc jak najbardziej. Wiecie co? Tutaj dobrze też popatrzcie, bo na co uważać, też właśnie na swoje emocje, jakie pokazujecie w pracy. Czy ludzie widzą od razu i wy macie zmianę nastroju na przykład, tak? I też jak ich poprowadzicie, czy im się pracuje wtedy lepiej, czy gorzej, bo być może oni są też nastawieni od waszego wahania jakiegoś nastroju, tak? Jesteście w gorszym, no to to wszystko jakoś gorzej idzie i tak dalej, i tak dalej, więc na to uważać. Co wykorzystać? No słuchajcie, no to co wykorzystać? No czasami wykorzystać po prostu tutaj jest powiedziane też jakieś może odłożone pieniądze, jakieś pieniądze rodowe, to to wykorzystać. Natomiast też ja bym powiedziała, wykorzystuj też potencjał pomocy rodziny. Słuchajcie, to co już masz, a nie widzisz. Być może jakieś trzeba będzie teraz naruszyć pieniądze odłożone na ten czas do wykorzystania. Natomiast no być może nawet będzie trzeba może coś sprzedać, coś, co masz cennego, by tutaj jak gdyby poratować sytuację, tak? Więc to możesz wykorzystać, bo masz co wykorzystać, tak? Bo masz co wykorzystać, więc widocznie, ja wiem, że to z żalem może być. Może być z żalem, no ale czasami są takie sytuacje, że musimy się czegoś pozbyć. Dobrze jest się nie przywiązywać do pewnych rzeczy, tak? Więc tutaj może w ten sposób, może jakaś, mówię, wsparcie też od rodziny, też jak gdyby umiejcie prosić, o może tak. No właśnie, <laughs> no widzicie, jak to koreluje, jak reagujesz na niepowodzenia. I tutaj sprawdź sobie, bo może wiecie co, wykorzystajcie też wsparcie u siebie w rodzinach, bo może go nie wykorzystujecie, a może tam są też dobrzy doradcy i może to warto wykorzystać, to co odsuwacie, że może tam się nikt nie zna, nie zna się na biznesie, nikt zna się na tym, ale otuchę ktoś Wam może dać, może Wam wskazać, jakie macie zalety i tak dalej, to Wam pomoże, podniesie, wyspokoicie się, pokaże Wam inne, rozjaśni jakieś możliwości, pomysły i tak dalej. Więc tu kwestia jest istotna, jak reagujesz na niepowodzenia. Bo to jest ważne w dalszym kierunku Twoim i rozwoju, i biznesie, i w tym, jak Cię widzą inni.
Dobra, strzelec, bo nie zdążymy i przegnę z czasem niestety w tym filmie. Trzy kamienie. Podkładacie sobie albo pytanie pod każdy z nich, albo jakieś jedno, jakiś kamień Wam się podoba. Bardzo proszę. I będziemy sprawdzać strzelce. No teraz to się już nie muszę spieszyć. Dobrze, i teraz tak. Czyli mamy pierwsze pytanie, dylemat, problem numer 1. Zobaczmy dla strzelców na ten czas, jaka jest odpowiedź. Na tak czy na nie? Na tak, kochani. I to w zasadzie tak zdecydowanie bym powiedziała. Drugie pytanie, dylemat.